Dzień dobry, dzisiaj Wam pokażę, jak dodać dysk do Proxmoxa. Jak na przykład dodaliście dysk do wirtualki lub do maszyny, do serwera. Ogólnie pierwsze, co robicie, to wchodzicie do Proxmoxa, klikacie swój serwer, czyli tam nazwę użytkownika, idziecie do disks, klikacie na ten swój nowy dysk. Jak widzicie, tutaj mam 64, a tutaj mam nowy dysk 53, który nie ma partycji ani nic. Klikacie wipe, yes. Później jeszcze raz ten dysk zaznaczacie, initialize disk with GPT i idziecie teraz do directory, create directory, wybieracie dysk, wybieracie system plików, czyli ext4, nazwa dla niego, nie wiem, test albo tutorial i klikacie create. Done i pokazuje się tutaj wasz dysk. I oczywiście tutaj możecie w tym miejscu, w Data Center i Storage, macie ten dysk tutaj, teraz się pojawia. Tutaj możecie zaznaczyć, co na przykład chcecie, nie wiem, chcecie przechować pliki ISO, czy nie chcecie tam mieć plików ISO i tak dalej. Ale tam wymagane nie jest. I oczywiście, co jeżeli chcecie, nie wiem, wirtualkę na tym zrobić? No nic prostszego. Tutaj też się pojawi. Możecie z pliki ISO, ale dajmy jakąś nazwę. Przejdźmy do dysku. O, i możemy stworzyć dysk w tym miejscu. Klikamy i mamy. Więc nie jest to jakiś problem duży. No to siema. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, zasubskrybować, bo pomaga mi to. Więcej osób się dowiaduje o filmach. YouTube mnie bardziej promuje, więc dobra. Siema.